W ostatnich odcinkach moich omówień było tak, że filmy, które omawiałem, chwaliłem. No dzisiaj będzie o to ciężej, ale też będąc uczciwym, powiem o dwóch, trzech bardzo pozytywnych rzeczach odnośnie tego filmu. A filmem, o którym będę mówił, będzie film Roberta Zemeckisa Kto wrobił Królika Rogera z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Jest to film bez wątpienia, można nawet wręcz powiedzieć przełomowy, jeśli chodzi o łączenie postaci animowanych z kinem aktorskim. I to właśnie jest jedna z tych rzeczy, no, o której muszę przyznać, że jest wykonana naprawdę imponująco. Ale niestety, jeśli chodzi o ten film, to w moich oczach kuleje tutaj co innego. Co, to o tym jeszcze za chwilę, ale w pierwszych zdaniach no, trzeba wspomnieć o jakimś zarysie fabularnym. Akcja tego filmu rozgrywa się w latach czterdziestych na przedmieściach Hollywood, a w tych przedmieściach Hollywood znajduje się miasto animków, jeśli mógłbym je tak nazwać. I normalnie funkcjonuje ono w kooperacji z tym Hollywood, które wszyscy znamy. No a głównym bohaterem tegoż filmu jest tytułowy Królik Roger, którego też, jak znowu mówi sam tytuł, ktoś wrabia w intrygę kryminalną, a jeszcze konkretniej w morderstwo. Morderstwo szefa wytwórni filmowej, dla której, w której największą gwiazdą jest właśnie Królik Roger. I to między innymi wpływa na to, że Królik staje się jednym z podejrzanych. Jeszcze większych szczegółów dotyczących tego, dlaczego akurat tak jest, bo to już jest bardziej taka sprawa mniejszej wagi, ale większą zdecydowanie jest to, że Królik, ukrywając się przed ścigającym go wymiarem sprawiedliwości, poszuka wsparcia u człowieka, detektywa Ediego Valianta, a w tej roli wystąpił nieżyjący już Bob Hoskins. I tak oto na naszych oczach zawiąże się nietypowy duet, w którym to zdecydowanie tylko jedna strona będzie grała na nerwach tej drugiej, a to stroną będzie w miarę chyba naturalnie Królik Roger, ze względu na swoje niesamowicie sympatyczne usposobienie prawie że do wszystkich otaczających go istot czy stworzeń. No a Eddie nie jest typem człowieka łatwo nawiązującego dobre kontakty. Taką praktycznie mamy fabułę. Eddie będzie kolejnym detektywem z klasycznych noir, który będzie rozwiązywał zagadkę kryminalną. No a finalnie oczywiście ją rozwiąże. Jego i Królika Rogera największym jednak przeciwnikiem okaże się stojący za wszystkim sędzia Doom, grany przez Christophera Lloyda. I tą informacją mogę etap opisywania fabuły zakończyć. Teraz o tej całej otoczce tego filmu, o której wspomniałem na początku.
Powiedziałem to na początku, powiem to i teraz. Wykonany ten film technicznie jest naprawdę imponująco. Od tej strony nie można nic zarzucić. Ale to nie jedyna zaleta tego filmu, jeśli chodzi o całe przedsięwzięcie. Następną jest to, że w tym filmie mamy jedyną możliwość w historii filmów animowanych zobaczyć zarówno postacie ze studia Warner, czyli Królika Bugsa czy Kaczora Duffy'ego, jak i też ze studia Disneya. Wiadomo, Myszka Miki, Kaczor Donald, te sprawy. Powtarzam, to jest jedyny taki crossover tych sztandarowych postaci animowanych w historii kinematografii, także no pod tym względem ten film może imponować bezsprzecznie. Pod jakim jeszcze względem może imponować? Dla mnie, bez dwóch zdań, tym elementem jest rola Christophera Lloyda, o której już trochę wspomniałem. No, facet jest fantastyczny w tej roli. Według mnie kradnie show pozostałym postaciom, zarówno granym przez ludzkich aktorów, tak jak i też z postaci animowanych. Jest po prostu wielki. I on też no, w dużej części momentów ciągnie cały ten film. Teraz już jednak tak kolorowo nie będzie. Wytłumaczę się trochę, dlaczego ja nie jestem aż takim entuzjastą tego filmu. Z jednego, aczkolwiek bardzo istotnego powodu. Z powodu no, totalnie przeciętnego, standardowego, nakreślonego od linijki scenariusza, który jest kolejnym scenariuszem typowym dla kina noir, na którego temat widziałem już tyle wariacji, że tutaj było potrzeba czegoś po prostu znacznie lepszego. Mi się wydaje, że trochę w innej konwencji, pokombinować jeszcze bardziej. No po prostu to wszystko dla mnie nie siada pod względem trzonu fabularnego, samej tej intrygi. Film się dla mnie, no niestety, momentami mocno dłuży. Nie pomagają tutaj momenty, w których pojawiają się te wszystkie znane i lubiane przez nas postacie animowane, które przypominają nam dzieciństwo. No to po prostu nie pomaga. I właśnie dzięki temu elementowi no nie mogę się przemóc, że tak powiem, z większą atencją dla tego filmu, żeby po prostu darzyć go cieplejszym uczuciem. Wręcz powiem jeszcze więcej. Dla mnie nawet tego filmu mogłoby nie być. I jedyne tak naprawdę, co wtedy widz by stracił, to ten crossover, o którym już powiedziałem, między tymi animowanymi postaciami. No i to tyle. Resztę już widz może spokojnie sobie sam rozszyfrować, a tym bardziej może zrobić to ktoś, kto widział już setki czy nawet tysiące filmów. No pod tym względem właśnie ten film nie niesie ze sobą jakiegoś, jakiejś większej niespodzianki, większej tajemnicy. To wszystko jest w miarę oklepane. Film ogólnie jednak ma wśród krytyków filmowych dobrą opinię. No sądzę właśnie, że jest ona między innymi spowodowana chyba jednak głównie tą właśnie innowacyjnością jednak, jeśli chodzi o to, jak ten film jest wykonany za pomocą komputera. A jeśli dochodzi jeszcze jakiś element, który robi tutaj niesamowite wrażenie, to chyba go jeszcze nie odkryłem, bo ja już takich nie widzę.
I już na sam koniec tego omówienia powiem o filmie, który no siłą rzeczy stał się taką konkurencją dla tego filmu, ponieważ zrobiony jest w podobnym schemacie. Już chyba część z Was domyśla się, o jakim filmie mówię. No oczywiście o Kosmicznym Meczu. I chyba występuje coś takiego wśród sympatyków kina jak podział na team Kto wrobił Królika Rogera, czyli część kinomanów, która preferuje ten film, a nie Kosmiczny Mecz. No i też drugi team, który z kolei ma preferencje odwrotne. No i ja nie ukrywam, ja jestem w tym drugim teamie. Powodów jest co najmniej kilka, ale będę mówił o nich dopiero w momencie, w którym przyjdzie mi omawiać tenże Kosmiczny Mecz. Do tego momentu musicie być cierpliwi, jeśli chodzi o to, jakie te argumenty będą, ale spokojnie doczekacie się. Tyle byłoby ode mnie, jeśli chodzi o omówienie tego filmu. Jeszcze może na sam koniec wspomnę autorów tego, moim zdaniem, średniego jednak scenariusza, a są to Jeffrey Price i Peter Seaman. A wspominam ich głównie dlatego, że biorąc pod uwagę to, w jakich też innych filmach pisali scenariusze, na pewno jeden z nich, czyli Jeffrey Price, no nie jest dla mnie rzeczą jakoś wielce zaskakującą, że tutaj w scenariuszu właśnie są największe problemy. Po prostu, no, jeśli się ma w portfolio scenariuszowym takie filmy jak Grinch, Świąt nie będzie, czy Bardzo Dziki Zachód, no to jednak może o czymś świadczyć. I z tą ostatnią uwagą już Was zostawiam. Słyszymy się, sądzę, lada dzień. Trzymajcie się.